Cześć kochani, witam Was w kolejnym zdrapkowym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami za łączną kwotę 19 euro. I dzisiaj przygotowałam krzyżóweczkę za 3 euro. Mam również bingo za 4. Oczywiście krzyżówkę i bingo zaczęłam już drapać, żeby było szybciej. Tutaj mam dwie zdrapeczki za 5 euro i jedną za 2. Także kochani, życzcie mi szczęścia, trzymajcie mocno kciuki. No i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy sobie od najmniejszej zdrapki. Zaczynamy od zdrapeczki za 2 euro. Za chwilę sobie krzyżówkę zrobimy. Także tutaj szukamy liczb 13 i 11. 12, 17, 16, 14, same oboki i 7. Także ta zdrapeczka jest przegrana. I krzyżówka. W krzyżówce udało się już utworzyć dwa słowa. Tutaj jest jedno i tutaj jest drugie. Do wygranej potrzeba nam trzech słów i zostawiłem jeszcze 5 literek, także sprawdźmy, czy jeszcze coś tutaj się wydarzy. Szukamy teraz J. J mamy tutaj i chyba to wszystko. Dalej mamy U. U to jest ta literka w gwiazdce. Dobra. Teraz mamy S. Czy było gdzieś S? S jest tutaj. Tu. W bonusowym słówku. Jeszcze jest tutaj. I to chyba tyle. V. I ostatnia literka H. I czy to nam coś zmieni? Tutaj, tutaj. No niestety nie było E, nie było L, nie było M. Także nic już tutaj się nie utworzyło. Tak więc niestety w tej krzyżówce zostajemy z dwoma słowami. Więc wygranej tutaj nie ma. Co było w bonusie? W bonusie było 100 euro. Także niestety. Przechodzimy sobie do zdrapki bingo. Tutaj zostawiłam bonusowe numerki.
No i szukamy. 8. Dalej 89. Tutaj już nie ma. 38 jest tutaj. Jeszcze tutaj. 69. Mamy tutaj. Tu. I to wszystko. Dalej 35. Jest tu. Jeszcze tutaj. 10. Czy było gdzieś 10? 10 mamy tu. 7. I to wszystko. Ostatnia liczba. 46. Zobaczymy, czy 46 nam tutaj coś zmieni. Tutaj już nie było, więc szukamy, czy jest gdzieś linia. Tutaj nie ma, tutaj też nie. Nie ma. No niestety nigdzie nie widzę żadnej linii utworzonej, więc sprawdźmy sobie to ostatnie tutaj. Musimy znaleźć trzy takie same symbole, żeby wygrać 25 euro. Nasza ostatnia szansa. No ale niestety nie udało się, także ta zdrapeczka również idzie do przegranych.
Kolejna zdrapka. Tutaj mamy wygrywające liczby. 27, 11, 19, 24 i 21. Takich liczb szukamy i tutaj do każdego rzędu jest osobny mnożnik. Jeśli trafi się wygrana, to można ją pomnożyć, także szukamy. 22 nie ma, czwórki nie ma, 16 nie ma, 13 nie ma, 14 nie ma. Dalej 29, 7, 15, 18 i 6, 25, 8, 3, 12 i 9. I ostatni rządek 17, 26, 28, 30 i 23. Także niestety ta zdrapeczka jest również przegrana. Na 5 zdrapek 4 są już przegrane, także trzymajcie kciuki, żeby chociaż ta ostatnia przyniosła tutaj jakiś zwrot, żeby tak nie wyjść na całkowite zero. Także w grze pierwszej szukaliśmy trzech takich samych kwot, ale niestety wszystko jest po dwa razy. W grze numer 2 szukamy trzech takich samych symboli. Zobaczymy, czy się uda tutaj coś drapać. Ale niestety wszystko jest również po dwa razy. No i ostatnia gra, ostatnia szansa. Mamy tutaj wygrywające liczby 19 i 8. Także takich liczb szukamy. Pierwszy rządek jest pusty.
I ostatni. Mamy 19 na samym końcu. Także zdrapka trzymała nas w napięciu do samego końca, ale na szczęście udało się wydrapać wygraną. Tak więc przekonajmy się, czy będzie to tylko zwrot, czy może coś więcej. Przypominam, że dzisiejszy wkład w odcinek to 19 euro. No i mieliśmy 5 zdrapek. 4 były przegrane. Wygrana jest na ostatnim miejscu, w ostatniej zdrapce, 15 euro. Także no to jest ta zdrapeczka, która ostatnio jest dla mnie szczęśliwa i udowadnia kolejny raz, że no fajnie podratowała dzisiejszy wynik. Także no fajnie, super. Cieszę się, że takie zaskoczenie na sam koniec się trafiło. No i ta jedna zdrapka uratowała cały dzisiejszy wynik. To była zdrapeczka z numerem 8. No super. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, a zachęcam do subskrybowania. A właśnie, jeszcze taka informacja na sam koniec. Wiem, że dużo osób na to czekało. Tak więc zbliża się już koniec września, początek października, a jak część z Was wie, a ci, którzy nie wiedzą, to mówię już teraz, że w październiku zaczyna się w Irlandii sprzedaż zdrapek świątecznych, także w pierwszym tygodniu października powinny się one ukazać zgodnie z planem. Mam nadzieję, że nic nie stanie na przeszkodzie i że już od przyszłego tygodnia będziemy sobie mogli zacząć zdrapywanie świątecznych zdrapek. Tak więc, kochani, zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić tych świątecznych odcinków. Na dzisiaj się z Wami żegnam, życzę Wam wysokich wygranych oraz przyjemnego wieczorku. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!